Katalogu dwadzieścia sześć, ogier Peros, stadnina w Dolinie Brdy, rasy Arden Polski, urodził się dziewiętnastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, maści gniadej, hodowcą i właścicielem tego ogiera Szultka Roman z miejscowości Sąpolno w województwie pomorskim. Peros to, to syn ogiera ASSAR L, Ardena szwedzkiego, który jest po znakomitym ogierze Unit dalej Ainit, a matka PRINCELA druga po francuskim Ardenie Pasza de la Grange, a babka to klacz belgijska, córka ogiera Tristan i klaczy Duchesse du Malmetz.
Ocena typu dziewięć punktów. Ocena pokroju głowa z szyją i kłodą osiem i pół punktów. E, ocena za nogi i kopyta siedem i pół punktów. Ocena za pracę w stępie siedem i pół. I ocena za ruch w kłusie dziewięć i pół. dziewięć i pół punktu. I zero punktów ujemnych. I suma punktów czterdzieści dwa. Był to z numerem katalogu numer dwadzieścia sześć, ogier PEROSS. I na tym został zakończony czempionat dla ogierów dwuletnich e, rasy ardeńskiej.
Pozostało jeszcze kilka słów o ogierze. E,
Jeszcze krótkie podsumowanie proszę od komisji.
tak jest. Ogier bardzo fajny, w dobrym typie ardeńskim, kościsty, proporcjonalnie zbudowany, bardzo ładna głowa z szyją, zad, z portkami. Można tylko mieć małe zastrzeżenie do góry, bo górna linia lekko miękka. Bardzo dobre kopyta, duże, szerokie. Ruch w stępie nie za, niezbyt długi wykrok, brakowało nam jeszcze, żeby był troszkę dłuższy, może dlatego, że koń był troszkę spięty. Natomiast w kłusie, no to wszyscy Państwo widzieli, oprócz tego, że bardzo koń się pcha do przodu, to pracuje doskonale wszystkimi stawami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i proszę Państwa, po podsumowaniu oceny indywidualnej do czempionatu startuje.